Hej, witajcie po raz kolejny w Dark Souls dwa. Teraz mamy kolejne jakieś część. Uuu, to ładnie wygląda. Nawet bardzo. I widzę ognisko. Jeśli dobrze widzę. Tyle tarcz. Jop. Ognisko. Ognisko to bardzo dobra rzecz. Kurde, zapomniałem popakować te wszystkie rzeczy. Co to jest właściwie? Dzwonek Katie. Mam za małą wiarę i za mało ten. W sumie ja nawet do tej pory jeszcze nie używałem ostatnio moich tych cudów. Ole. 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 Bio. Te kobiety bio i to mocno. Widzę. Tu jest robak. <clears throat> A raczej yy, chwytacz robaków. Dobra. Ognisko raz. No chodź, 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 chodź do mnie. Ku... Chodź ku me głosy. Czemu głosy? Tu na pewno będę potrzebował ognisko. Te... Yy, pochodnia. Tylko najpierw musiałbym się zająć tymi tutaj paniami. Ze zdolnością magii. Tak, też w to nie wierzę. Dobra, są dwie drogi. Jedna jest na wprost. Stawiam na to, że tam, gdzie rosną te kwiaty, można iść. No bo chyba raczej z wody to, na wodzie to one się nie unoszą. Ale piękne są, powiem szczerze, tak mi się podobają. Nie jestem ogrodnikiem, ale to, co widzę, mi się podoba, więc ten. Dobra, czyli mogę iść kwiatami. Tutaj. Dobra. To jak co, jak co. Tutaj jest ten.
Jest kolejna. Tylko mam grunt. Swag. Płomyk. Nie widzę. Cofam się. Yy, jest grunt. Ło kurde, ten wielki tam też jest do zestawu. Naprawdę. Tam, gdzie są kamienie, tam pewnie jest droga. Ale niestety bez oberwania od niej. Ha. Nie chciałem go aktywować! Tam coś jest. Dobra, cofnął się. Hmm. W sumie chciałbym przesprawdzić wszystkie drogi. Przesprawdzić. To jest słowo, którego chciałem użyć. Eee, w sensie chciałem użyć pochodni, żeby przeszukać całe od początku do końca tutaj ten obszar. Czyli musiałbym podejść do ogniska i jednocześnie zerknąć, co się da, no bo no nie chcę zgubić jakichś rzeczy, bo takie miejsca to są idealne, żeby poukrywać jakieś sekrety, jakieś, no nie wiem, tajne przedmioty, jakieś ulepszone wersje mieczy, czy kaj, co ci przyjdzie na myśl. No ten tu jest. Czemu nie trafiam nikogo? Cały czas gałką macham niepotrzebnie. Dobra, ten leży. <clears throat> Dobra. Ten też. To jest chyba niepotrzebne. Tu są filary. Feros?
Spiralna halabarda. No, tutaj już się kończy droga. Tutaj podróż się twoja kończy. Sprawdzę jeszcze tutaj. No nie, jest jakiś teren. W ostatniej sekundzie widziałem bąble w tym. A, i zgasiłem pochodnie, świetnie. No cóż. Tyrererem. Taka jest cena eksploracji terenów. Boję się tylko aktywować tego czołga. Tu już się kończy droga. Ludzie wchodzili bez latarni, tak jest. Kukła człowieczeństwa. <clears throat> Mimo wszystko, że to są jedne wielkie żaby, to i tak zostawiają ciekawe przedmioty. Aha, to była ta czarownica, nie? Nie, to jest... I don't know. Dobra, czyli tutaj do tego mnie z tej strony nie ma co ten. Ja sobie współczuję trochę, bo w, po tym materiale to będę wiedział dokładnie, gdzie co jest, a wy będziecie już wiedzieć po tym, jak obejrzycie to. Co gdzie można znaleźć. A ja będę krążył, pochodnie tracił i ten. No ale to jest dla, większ- dla wyższego dobra. O, a to co? Nie mogę nic z tym zrobić. Uuu.
Załącza się do któregoś momentu i potem się cofa. No dobra. Wow, a wy tu skąd? Przecież to... Wyrżnąłem większość z was przecież. Tak myślę. Aha, no chyba, że przez to, że mam pochodnie, to od razu mnie lepiej widać. Pod wodą. Może i tak być. A za kukły człowieczeństwa bardzo dziękuję, bo to się może na pewno przydać kiedyś. Jak nie wcześniej, to później. Ten on cały czas się aktywuje, potem się cofa, aktywuje, cofa, aktywuje, cofa, cofa, aktywuje. Niezdecydowany koleś. A, czarodziejka z księżyca. U, tutaj coś jest ciekawego. Ta, bardzo ciekawego. Kolejny wielkolud. No nie! Murek! Nie! God damn it. Dobra, chyba lepiej będzie wyczyścić ten teren oprócz tych wielkich. Ale tak dosłownie wyczyścić. Albo przynajmniej miejsca, które jeszcze nie przeszukałem, a potem najwyżej ten. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Temu panu mówimy nie. Ha. Martwy koleś, który nic nie ma przy sobie. I drugi, który jednak coś ma przy sobie. Stary, rozżarzony klejnot życia. O, f. Już słychać śmiech tych wazonów.
Dobra, czekaj, jak tu teraz to wygląda? Tak naprawdę. Tu jest ta. Tam coś pod ścianą pełno jest. No nie! Dobra. Tu jestem teoretycznie bezpieczny. Teoretycznie, podkreślam słowo. Ale teraz już nie jestem teoretycznie bezpieczny. Giń ty, zołzo. O, kolejna. Aż dwie. Jedna, co do mnie strzela, i druga, która sobie robi wakacje. Ha. Nie muszę patrzeć na ciebie, żeby wiedzieć, co robisz. O Boże. Mm. Mógłbym, mógłbym się tym bawić. Ale mam dziwne wrażenie, że wcześniej bym umarł. A, tak, teraz nie mam strzał. Dopiero teraz zauważyłem, że nie mam strzał. Dobra. Muszę się zająć tą tutaj. No nie trafiłem, jak? No, namierz babę, namierz babę. Już widziałem swoją śmierć.
Dobra. Smoczy amulet kolejny. Mm, tylko najgorsze jest to teraz, że boję się, że znowu będzie gdzieś spadek. Mm, tutaj akurat nie ma spadku. Co to jest? Nęcąca czaszka. Tam już pod spodem chyba nic więcej nie ma. Mm, nie. Eee, co ty robiłaś? A najgorsze będzie w to wszystkim tym, jeżeli się okaże, że to był N P C, którym miałem pogadać. Bo wyglądała identycznie jak przeciwnicy pozostali. Hmm. Tylko moje pytanie brzmi teraz, czy podróż tutaj jest ogólnie warta cokolwiek? Tam jest jakiś przedmiot, ale oczywiście ten baran jest tam. I jak uruchomiłem ten, to od razu się ruszył na mnie. A, no tak, bo brona nie działa na to, jak on się... ten... kładzie na ciebie. Nie w tym kierunku! Czemu on się obalił akurat w tym kierunku? O Boże. A, uwolnij się, uwolnij się, uwolnij się, uwolnij się, uwolnij się. Gówno!